To jest zupełna niespodzianka to, co teraz chcę powiedzieć. Jest wśród nas mistrz świata w zimowym pływaniu na jeden kilometr w temperaturze zero stopni. To jest Piotr Bieńkowski i cała ekipa e, pływających morsów, która zdobywała medale na e, organizowanych na całym świecie zawodach.
Być może e, od niedawna morsują, być może są osoby, które przyjechały z ciekawości popatrzeć, na czym to wszystko polega. Czy każdy może morsować?
Każdy morsem zostać może. O, o, I wykąpać się na mrozie. Jak najbardziej. Super, bardzo się cieszymy, że wszyscy jesteście z nami. Zapraszam do wspólnej rozgrzewki. Rozgrzewka jest nieodłącznym elementem morsowania. Musimy się rozgrzeć, dogrzać organizm, wejść do wody. Tak, super. Można już zdjąć delikatnie pierwsze wierzchnie ubrania. Ręce góra! Dodaj nogi! Z roku na rok coraz lepiej, chyba mnie zastąpi w przyszłym roku! Biegnij!